I parę słów o, e, o bezpiecznej zbiórce i w nawiązaniu również do tego, co, co gdzieś tam się w, w przeszłości działo, bo nie wiem, czy wiecie, ale y, oczywiście jakieś tam niemiłe incydenty się zdarzały. Na szczęście nikomu nic się nie stało, więc zginęło tylko trochę e, kasy, ale po to jesteśmy, po to jest z nami policja, żebyśmy spróbowali zrobić wszystko, żeby, e, żebyście wy cało wrócili do domów i żeby całe puszki cało wróciły do, do sztabu w niedzielę.
Dlaczego dzwonić na dziewięć dziewięć siedem? Myślę, że każdy z Was będzie posiadać telefon. Dlaczego wykręcać dziewięć dziewięć siedem? Ponieważ telefon sto dwanaście jest to łączenie alarmowe na centralę, czyli odbiera pani na yy, straży pożarnej i ona dopiero rozdziela dany telefon. Dla nas, jako policji, liczą się cenne sekundy.
Też miejcie widoczny identyfikator i bardzo ważna sprawa, zdjęciem do przodu, czyli żeby ludzie mogli spojrzeć na wasze zdjęcie, czy to jesteście wy i żebyście wy nawzajem e, siebie rozpoznawali.
On złapie popchnięcie.